Tłusty czwartek jest ostatnim czwartkiem przed Wielkim Postem. Może on przypaść między 29 stycznia a 4 marca, wszystko ze względu na to, że Wielkanoc jest ruchomym świętem. Tym razem wypada 9 kwietnia. Aż trudno w to uwierzyć i aż żal, co by nie było, czekać do tego dnia 2 tygodnie. W końcu jutro też czwartek. Co prawda nie tłusty, ale co tam. Namawiamy zrobić sobie przedsmak tego święta. Środę Popielcową obchodzić będziemy 22 lutego, z kolei tłusty czwartek 2023 czeka nas już 16 lutego. Warto zapamiętać tę datę i zadbać o to, by na stole nie zabrakło słodkości. Tego dnia można urządzić ucztę dla podniebienia. Ale my czekać nie zamierzamy w te trudne czasy podwyżek i innych problemów. Chociaż raz na jakiś czas warto zjeść coś dobrego. A niech to będzie jutro. Kto zabroni?